Witam, z tej strony MikoLiks.
Markus, nie. Idziemy razem.
Prawdopodobnie doszło do włamania, mamy historię Markusa i ostatnio się dużo zadziało, mamy napięcie. Lecimy zobaczyć, co się tam stało.
Leo! Co ty wyprawiasz?
Po hajs przyszedł?
Nie chcesz pomóc, więc sam to zrobię. To chore, ile ludzie dają za ten chłam.
Nie dotykaj tego!
Słuchaj, prędzej czy później to wszystko i tak będzie moje. Niech to będzie zaliczka na poczet spadku.
Markus, zabierz mi go stamtąd, niech wyjdzie z pracowni.
Uuu, czyżbyśmy się z nim musieli bić? Czy da się go jakoś...
Opanuj się, Leo, nic w ten sposób nie osiągniesz. Cały czas tylko byś mnie przeganiał. Co jest, tato? Nie jestem dość dobry? Jestem gorszy od tej jebanej maszyny?
Dosyć tego! Wynoś się natychmiast! No i odwrotnie!
W czym niby jest taki wyjątkowy? W czym jestem przodem?
Nie dotykaj go!
Chodź, pokaż, co potrafisz!
Markus, nie waż mi się bronić, jasne? A najlepiej nie rób nic.
No dalej, wal, na co czekasz?
To mnie rozwali.
Jesteś facet? To udowodnij!
Przestań!
O co chodzi? Jednak jesteś babą!
Przestań, Leo! Przestań!
Boisz się mnie walnąć, pierdolona ciota?
Dobra, jest bunt. Jest bunt.
A tak, no przecież zapomniałem, że nie jesteś człowiekiem. Jeszcze będę z tatą.
Nie wiem, czy to była dobra decyzja. Oj, nie wiem. Oj, nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem. Nie wiedziałem, że aż tak. Że to może go zabić.
Leo. O mój Boże.
Nie wierzę.
Leo.
Nie wiedziałem, że aż tak mocno go odepchnę.
Mój jedyny syn.
Ja...
Co ja odwaliłem?
Oni cię zniszczą, Markus. Musisz stąd iść. Uciekaj stąd!
Karl, ja nie... Nie chciałem.
No właśnie.
Wynoś się! Już! Idź! Markus!
Ani kroku dalej!
O kurde. Przemoc nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem.
A tak, no przecież zapomniałem, że nie jesteś człowiekiem, jesteś tylko jebanym automatem.
Bardzo nieodpowiedzialna decyzja to była.
Leo, zostaw go w spokoju!
Posłuchaj.
Ale nie spodziewałem się, że aż tak go odepchnie.
Jeszcze będę z tatą. Rozerwę cię na strzępy i nikt nie mrugnie okiem.
Spróbujemy wytrzymać.
Wiesz czemu? Bo jesteś niczym. Słyszysz? Kurwa niczym.
Atak serca.
Karl, nie!
Tak myślałem.
Nie.
Z nerwów.
Człowiek to delikatna maszyna.
Normalnie tragedia.
Nie odchodź, dobrze?
Czego bym nie wybrał, i tak by się to skończyło śmiercią.
Proszę, nie odchodź. Nie odchodź.
Pamiętaj, Markus, nie pozwól nikomu
Ale chyba to jest lepsze.
mówić ci, kim jesteś.
Nie. Nie. Tato. Nie. Proszę.
Wszystko przez tego frajera.
To wszystko twoja wina. Nie doszłoby do tego, gdyby nie ty.
No, żebyś się nie zdziwił. I tak go uznają za mordercę i tak.
To android. To on to zrobił.
Nie wierzę. I tak by zginął i tak. Ale jaja. Hm. Chociaż wiecie co, no to jest według mnie lepsze zakończenie, bo i tak ten dziadek nie umarł, będąc pokłócony z androidem. Masakra. Czyli nie było innego wyjścia. Szósty, szóstego listopada dwa tysiące trzydziestego ósmego.
Próbowałeś uciec.
Mamy przesłuchanie tego androida z przyłapanego na strychu podczas śledztwa.
Powiedz coś do cholery.
Chyba się zlagował.
Jebać to, idę stąd. Marnujemy czas, przesłuchując maszynę. Nic nam nie powie.
Trzeba będzie go zresetować czy jakoś tak.
Można go troszeczkę przycisnąć. Jakby nie patrzeć, to nie człowiek.
Przecież to jest...
Androidy nie czują bólu. Uszkodziłyby się. Nadal by milczał. Defekty często same się niszczą, jeśli znajdą się pod silną presją.
I to jest przerażające.
Okej, Morello. To co mamy zrobić?
Może ja go przesłucham?
Dobra, ja wiem, co się będzie działo, bo widziałem filmik na YouTubie.
Co mamy do stracenia? Śmiało, masz go dla siebie.
No dobra. Okej. L jeden. Dobra. <laughs> No to co? Prowadzimy z nim rozmowę. Rozejrzyj kartotekę. Rozejrzyj. Oj, nowe słowo. Tak, to jest ta ofiara.
Ja pierdzielę, jakie napięcie. Ta muzyka grozy. Dobra. Zobaczymy, co ma do powiedzenia. Przesłuchaj.
Mam na imię Connor. A ty?
Dobra, teraz spróbujemy podejmować.
Jak masz na imię?
Za bardzo się stresuję. Nie, choć albo za niski. Dobra. trzydzieści procent to niedobrze.
Poznajesz go?
Optymalny to pięćdziesiąt.
To jest Carlos Ortiz.
Spojrzeć się nie chcę.
Zaćgany. dwadzieścia osiem ciosów. A to napisano na ścianie jego krwią. Od samego początku odmawiasz zeznań. Zmuszasz ich do podjęcia drastycznych kroków. Tego właśnie chcesz?
Dobra.
Nie rozumiesz powagi całej sytuacji. Zabiłeś człowieka. Zdemontują cię, jeśli nie zaczniesz w końcu mówić. Słuchaj, jestem z tobą. Chcę ci pomóc, ale musisz zacząć ze mną rozmawiać.
Co? Co oni chcą mi zrobić? Chcą mnie zniszczyć, prawda?
Rozmontują cię i będą szukać do skutku awarii w biokomponentach.
No taka prawda.
Nie mają żadnego wyboru. Chcą zrozumieć, co się stało.
Dlaczego mnie im wydałeś?
Bo tak trzeba.
Nie mogłeś mnie tam po prostu zostawić?
Zostałem powołany do tropienia defektów.
No właśnie.
Właśnie wykonałem swoją misję.
Nie chcę umierać.
No to się słuchaj.
To zacznij gadać.
No.
Ja, ja nie mogę.
Jak nie? To przez nogę. Muszę to zrobić. Muszę to zrobić.
Dwa...
dwadzieścia osiem ran kłutych. Chciałeś mieć absolutną pewność, tak?
Chciałem mieć absolutną pewność.
Odczuwałeś gniew?
Odczuwałeś gniew? Złość?
Złość? Y Ach, dobra, nieważne.
Okej. Okej.
Za bardzo się wczułem w rolę.
Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
<laughs> Musiałem to zrobić, bo to kojarzę, widziałem filmiki na YouTubie. Bardzo mi się podoba ta scena. Przekonaj. Zrozumienie.
Wiem, jak się czułeś.
Jak trzeba będzie, to wysądujemy mu pamięć.
Zawładnął tobą gniew i frustracja.
Nie można cię za to winić. Słuchaj, nie oceniam cię. Jestem z tobą. Chcę tylko poznać prawdę. Będę cię męczyć. Bardzo długo. Aż mi wszystko powiesz. To twój wybór.
Musiałem zrobić przerwę, bo kocur coś tam rozwalił. Kurde. Nie udało się niestety.
Niczego tu nie zdziała. Poddaję się.
A mogę mu to pamięć wysądować. Ale myślałem, że w końcu się przyzna, że jakoś tak, wiecie, ulegnie. Ale trzeba lecieć z grubej rury. Nie, nie ma co.
Do celi z nim.
No dobra, chodźmy.
Co ty kurwa robisz? Rusz się!
Okej? Idziemy. Nie zmartwiaj się, tylko pogorszy sprawę.
Nie dotykaj go! Zniszczy się, jeśli poczuje się zagrożony.
Nie wtrącaj się, jasne? Nie będziesz mi tu kurwa dyrygował!
Kurde. Dobra.
Nie rozumiesz mnie! Jak się zniszczy, nic z niego nie wyciągniemy.
A.
Mówiłem, żebyś kurwa zamknął mordę! Chris, zabierzesz go stąd czy nie?
Staram się!
Dobra, interweniujemy.
Nie pozwolę wam tego zrobić! Zostawcie go natychmiast!
Ostrzegałem, skurwysynu!
Nie, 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 nie.
Dosyć tego!
Co tu się dzieje?
Nikt cię nie prosił o interwencję, Hank.
Powiedziałem dosyć.
Ale zwrot akcji.
Kurwa. Nie ujdzie ci to na sucho.
Co tu się odwaliło?
Już koniec. Nikt cię nie skrzywdzi. Proszę, nie dotykaj go. Daj mu spokojnie odejść. Nie sprawi problemu.
I co? Przyzna się? No dobra. Więc tak to wygląda. Nie będę tego powtarzał, bo nie widzę sensu. Raczej dobre decyzje podjąłem. Niestety się nie udało yy, coś z niego wykrztusić. Chociaż mogę mu tą pamięć wysądować. No, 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 wyczyścić wszystko. Patrzcie, ile tutaj mamy. Ile rozgałęzień, ile dróg do podjęcia. Hm. Dobra, lecimy dalej. Powracamy do historii Kary.
Ten sam dzień, dwudziesta druga pięćdziesiąt osiem. Aż się napiję.
Dobra. Koniec trasy.
Koniec trasy?
No, musicie wysiąść.
Alice sympatia. Wstawaj!
Wstawaj.
Pobudka.
Musimy iść.
Tylko gdzie? Pytanie. Hmm. Mogę się spytać. No ale jakby się spytał o schronienie, to by nabrało to trochę podejrzeń, że coś, coś tu nie gra, nie? Czy możemy tu zostać? No kurde, no, mogłem się spytać, czy możemy tu zostać. Ale raczej by nie pozwolił się, domyślam.
W porządku, słonko?
No, może dostać hipotermii, bo jest listopad.
Znajdziemy jakieś schronienie.
Pizga deszcz. Jak widzicie. Tak. Więc udajemy się do Betlejem, do szopy, znaleźć schronienie. A tak naprawdę to nie wiem, gdzie my znajdziemy to schronienie. Ale klimatyczna gra, naprawdę. Jestem pod wielkim wrażeniem. Tak się wciągnąłem, a to jest dopiero piąty odcinek. Dobra, przejdziemy się po mieście. Ale patrzcie w ogóle, jak to miasto wygląda. To jest też w ogóle przerażające. Dodaj otuchy Alice. No dobra.
Zmarznięta. Jest okej. Nie czuję zimna.
Zgubiłyście się?
O, kolejny android.
Nie mamy dokąd iść.
Wiem, kto może wam pomóc.
Taki robot w skórze człowieka.
Ale to jest na drugim końcu miasta. To musi być tutaj.
Cały ten motyw w ogóle buntu.
No ale też wygląda, że już widzieliśmy, że ludzie no nie za bardzo przepadają za androidami, nie za bardzo ich szanują, właściwie nie szanują. Większość właśnie ludzi. No, możemy pójść wszędzie dosłownie. Znajdź schronienie na noc. Hmm. Hmm. Gdzie to może być? Lepsze życie policji. Chyba tak.
Tu niczego nie znajdziemy.
Tutaj niestety nie.